W dzisiejszym filmie otworzymy sobie epickie i rzadkie klucze. Spróbujemy zrobić nowy kilof na serwerze PYKMC.PL. No co, ja nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. To co, widzowie, otwieramy dzisiaj 6 kluczy do rzadkiej skrzyni i 5 do epickiej skrzyni. W epickiej skrzyni mogą nam wypaść takie itemki, czyli hełm Anchora, napierśnik Anchora, spodnie Anchora, buty Anchora, miecz Anchora, kilof Anchora, elytra Anchora, dwie szafirowe kule, jedna szafirowa kula, jedna szafirowa kula, 32 szmaragdowe kule, hełm magmy, napierśnik magmy, spodnie magmy, buty magmy, miecz magmy, kilof magmy, elytra magmy, 16 ciemnej materii, 8 ciemnej materii, klucz do legendarnej skrzyni, to bym najbardziej chciał. I voucher na VIPa, no to w sumie może to. A w rzadkiej skrzyni mamy troszeczkę gorsze itemki od tych, co są w epickiej. A w rzadkiej skrzyni mamy troszeczkę gorsze itemki, ale mamy tu za to rzeczy z kulka. Tu są 17 Fantoma, szmaragdowe kule, ciemne materie i klucz epicki. No to co? Idziemy chyba z pierwszą skrzynią. Zaczniemy sobie może najpierw od rzadkiej, bez animacji. 3, 4, 4 ciemne materie. To jest chyba dużo, nie wiem. Zobaczymy sobie dostępne aukcje. Najwyżej oceniane. Tak, to jest mega dużo. Jest mega dużo. Może nie aż tak. Ale to jest mega dużo. Wystawię. O Jezu, wystaw. 4 za 1 K. Okej, wystawiłem. Teraz. No ogólnie jeszcze chciałem wam powiedzieć, że troszeczkę sobie pograłem za nagraniem i mam ale rzeczy smoczycy. To co? Lecimy z epicką skrzynią. Okej, epicka skrzynia. To co? Teraz z animacją. 3, 4. I uwaga, co nam wypadnie. Oby, oby. Miecz magmy. To może nie wiem, ile to kosztuje. Ja mam miecz 14. To sobie sprzedamy. Okej. Cyk.
Mam teraz miecz 18 i kilof 15. Ja bym najbardziej chciał, żeby dropnął klucz legendarnej skrzyni i potem, żeby mi dropnął wieczny trójząb albo kilof wełny. Najlepiej chyba, nie wiem. Nie wiem, co najlepsze. No albo voucher na MVP, no to to jest chyba najlepsze, ale dobra. Teraz czas na rzadką skrzynię, tym razem rzadka z animacją. Jest voucher. Dwie szmaragdowe kule, dobra, przyda mi się na upgrade kilofa. Na 16. Teraz epicka skrzynia bez animacji. Buty, spodnie Anhora! O morda! Co jest grane? Nie no, oddało. Oddało. Ile one chodzą? Ile one chodzą, ile one chodzą? Najwyżej oceniane. Napierśnik. O Boże, nie, no to są jakieś jaja. Napierśnik po 5000. 4K, 3K. No najtańsze spodnie za 3K, no to ja wystawię tak za 2. Widzowie, niestety, ale urwało mi nagranie i przez ten czas, jak mi urwało to nagranie, no to wypadło mi... Ja wam podsumowuję opening. No to co, 18 szmaragdowych kul, spodnie Anhora, z czego się bardzo cieszę. Buty też się cieszę, Anhora. Miecz magmy, no to się tak nawet cieszę. Kilof Anhora to jest najlepsze moim zdaniem. Buty Fantoma nie jest jakoś najlepszy traf, ale są. 4 ciemne materie i drugi kilof Anhora, nie? Więc ja, moim zdaniem opening został udany. To co, ja was żegnam. Pa, pa!